Cześć! Dzisiaj znowu jesteśmy w warsztacie samoobsługowym. Na warsztacie mamy E46 z 2.0 dieslem. Myślę, że to jest dzisiaj dobry przykład do testu płukanek, ponieważ lekko kuleją mu korekty wtrysków, które zaraz zobaczycie. W tym momencie silnik ma 84 stopnie, można powiedzieć, w tym miejscu. Sprawdźmy teraz korekty, jakie ma. Cylinder pierwszy 2,20, minus 2,20. Cylinder drugi 2,30. Cylinder trzeci 1,50 i cylinder czwarty minus 1,70. Mamy dla niego przygotowane 4 puszeczki, aby być pewnym efektu. Do tego klasycznie filterki paliwa, porządne czarne wężyki wzmacniane. Za chwilę podniesiemy autko, pokażemy Wam, jak wpiąć się w instalację i rozpoczniemy płukanie. Jednym ze sposobów na odpięcie pompy paliwa jest podniesienie kanapy.
Kilka śrubek.
Kilka śrubek, tak jest.
Ściągamy. Pod spodem wtyczka do odpięcia.
Pod spodem macie wtyczkę do odpięcia. Prosta robota, 2 minuty roboty, myślę. Drugim sposobem natomiast jest skrzynka bezpieczników. To jest chyba bodajże bezpiecznik 57, nie jestem teraz pewny. Na pewno tutaj w E46 powinniście mieć ściągawkę z numerami bezpieczników. Macie tutaj 4 śrubki na nasadkę dziesiątkę. Odkręcacie je, ściągacie pokrywkę, otwieracie klapkę. I tak wygląda pompa paliwa w baku. Żeby zdjąć wtyczkę, ona jest taka dosyć nietypowa, możecie mieć problem. Odsuwacie to i wtyczka sama Wam wychodzi. Podpięcie instalacji w E46 zazwyczaj jest bardzo proste. Tutaj macie dwa wężyki, przyświecisz, paliwowe. O, ostrość. Natomiast tak, tutaj macie filtr paliwa, a tutaj pompę progową. Do pompy progowej wchodzi oczywiście zasilanie w tym miejscu. Natomiast ta druga wtyczka, wężyk, to jest linia powrotu paliwa. Cała filozofia polega na odpięciu tego wężyka i tego wężyka. Jeżeli macie odpiętą pompę paliwa w baku, to nie musicie łączyć tych dwóch przewodów. Jeżeli nie chcecie odpinać pompy w baku, to łączycie powrót z zasilaniem. Zaraz wszystko odepniemy i pokażemy Wam, jak wygląda gotowa instalacja. Tutaj mamy wężyk na powrót. Zainstalujemy na powrocie filterek, który będzie wyłapywał zanieczyszczenia, żeby one nie wracały już do układu.
Spinamy wszystko opaską zaciskową. Całą płukankę przelejemy do buteleczki przejrzystej, żebyście widzieli cały efekt, jak to się płucze. Żeby tutaj żadnych opiłków nie zrobić, najprostszą metodą, żeby przełożyć w trytytkę, jest wypalenie dziurki. I z drugiej strony też. Mamy eleganckie dwie dziureczki. Całą instalację mamy gotową. Pokażę Wam. Tak to wygląda. Tutaj mamy zasilanie z pompy, które idzie do butelki. I pamiętajcie, żeby wężyk sięgał samego dna, że jak będziecie mieli mało płukanki, żeby układ się Wam nie zapowietrzył. Natomiast tutaj powrót. Tutaj widzicie, mamy filterek spięty. To wszystko ląduje do butelki. Tutaj już nie ma większego znaczenia, czy on będzie na dole. Najważniejsze, żeby ten czarny przewód z zasilaniem do pompy szedł Wam na sam dół. Bierzemy teraz płukaneczkę i zalewamy.
Preparaty TEC 2000 do nabycia w dobrych sklepach motoryzacyjnych lub na www.tec2000.pl.
Teraz opuścimy auto i zrobimy próbę generalną, czy nigdzie nam na żadnej opasce nic nie cieknie. Silnik myślę, że może troszkę pokręcić, bo płukanka musi przejść przez cały układ i wstępnie się odpowietrzyć. Spróbuj odpalić. Troszkę może pokręcić silnik. No i wszystko się udało. Płukanka już chodzi. Szczęśliwie nic nam nie cieknie. Płukanka już nam się powoli kończy. Niewiele już jej zostało. Za chwilę zgasimy silniczek. Sprawdzimy korekty i pokażemy Wam filtr paliwa, który jest na powrocie. Będziemy już gasić silnik. Dobra, możesz gasić. Trochę płukanki tutaj zleci nam z powrotem. To, co Wam tutaj zostanie w butelce, spokojnie możecie zalewać z powrotem do baku. Tutaj macie filterek paliwa z powrotu. Powiem Wam, że może gdzieś minimalne zanieczyszczenia na nim są, ale z tych aut, co płukałem, to ten wygląda jak na razie najczyściej. Ale też warto powiedzieć, że większość zanieczyszczeń, tak naprawdę, które rozpuści płukanka, One trafiają do komory spalania i są spalane i wydalane wydechem do atmosfery tak naprawdę. Jesteśmy już po płukaniu, sprawdzimy teraz, jakie ma korekty. Temperatura silnika to jest 84 w zasadzie. Dobra, patrzymy korekty, jakie ma. Spojrzę na screenie, jakie były poprzednio. Tutaj mam screena, może nie dużo widać, ale tak. 2,21 było na pierwszym, a mamy 1,85. Minus 1,88 w tej chwili. Na trzecim, tutaj niżej, widzicie 1,57. Mamy 1,46. Oj, coś ostrości nie chcę złapać. Tutaj dwójka była 2,30. Mamy 2,05. Natomiast czwórka mieliśmy 1,63. No na czwórce się nic nie zmieniło. Chyba największa różnica jest na jedynce i na dwójce, tak mi się wydaje. Jakaś różnica jest, może nie jakaś ogromna, ale trzeba pamiętać, że te wtryski mogą być już lekko uszkodzone mechanicznie.